Siema widzowie, dzisiaj gramy w płonącą kulę z Krystianem.
I'm shoulder to the holder.
Siema, siema mordy, siema.
Time to shoot and loot.
Dawaj, ta płonąca kula kończy się za 3 dni, więc zasubskrybujcie kanał i zostawiajcie łapeczki w góry.
Siema.
Zima, zima, zima.
Siema.
Tutaj jest najłatwiej grać z Stu. Ha, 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 ha. Tu tutaj grasz Belle. Baba Belle. Baba Belle. Dawaj, dawaj szybko, podaj.
Myślałem, że ten ziom.
Ale łatwo.
Psa.
Ej, nawet nie było pierwszej minuty odcinka i już wygraliśmy.
Gotta secure the bag.
A, dobra widzowie, liczcie winy.
X-Recordera wyłączyłem, więc nie chce mi się go odpalić.
Liczcie winy w tym dzisiaj, w tej grze. W tym płonącej kuli. Bo tylko dzisiaj będziemy grać w tym odcinku, w tą płonącą kulę. Patrzcie jak mu uciekam. Patrzcie jak mu uciekłem temu El Primo. Co ja zrobiłem? Ej, zobaczysz sobie, chłopie, to na... Ile już dzisiaj razy w tym dniu powiedziałem i zobaczysz sobie na odcinku.
Nie wiem, ale siema.
Musiałeś.
Czemu siema?
Dawaj. Ja, ten poko...
Siema.
Bo ci zaraz rzucę ultem piłkę i zginiesz. <laughs> Kiełek. Kiełek z kiełbasy. Gryfa z kiełbasą.
Siema.
Był, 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 b, b, b. No odbroń. <laughs> Jakie to było piękne. <laughs> Specjalnie ulta wykorzystałem, bo mi ulta nie szkoda. Bo na jednego shota se ładuję. Kurde. Zginie.
Co ty? Zabiłem tego kiełka.
Wow, ale El Primo już ja zabiłem. <laughs> Ale to było piękne, jak cię zabiłem.
Sekundzie.
Jakie to było piękne, jak cię zabiłem. Oj, znowu mogę cię zabić. Ale nie zabiję.
Prawie
Drugi raz. Drugi raz nie zabiję.
Masz! Boże, widzowie, jak łatwo z ten El Primo, on daje się zabić wręcz.
O, zabiłem Krzysieka.
Co on zrobił ten... Masz cię. No nie. Ale co? Znowu chciał powiedzieć taki do mnie. Łatwo. Łatwo. Druga runda. Dobra, liczcie, widzowie, ja wam już nie przeszkadzam.
Zabiłem El Primo.
Wow. Ale łatwo. Dobra. <laughs> Gramy, wbijamy dzisiaj Big Boxa w Alei Pucharków. Za tę płonącą kulę. Boże, ile ja mam dzisiaj odcinków do stawienia. Nie wiem, kiedy to stawiam, widzowie, jakby co.
Ej, mam... Rafał, bo mam wygraj bitwy 9. Mam 6 na 9.
Dawaj, graj. Graj. Zachowałeś się jak barbarzyńca. King.
Bardzo.
Ej, ciekawe, jaki masz level, bo ja chyba 17 już. O, tak jak ja w Stumble Guys? Nie, ja mam już 10 w Stumble Guys. No nie.
Ja nie gram w ogóle teraz na telefonie.
No nie, Frank. No ten El Primo mnie nie atakował. I co to był za Team Amber? Co to Amber był za steamowanie? Zamroziło mnie trochę. No, Krystian, co ty stoisz tak? Boże, co ja zrobiłem temu Frankowi?
Ale nie tak się ja go zabiłem.
Dobiłeś, powiedzmy. Masz. No kurde. Teraz nie chciałem się zabić, bo nawet bym cię nie zabił. Teraz. Kurde, już miałem zużywać gadżet specjalny. Ty, ej, Bel jest kozacka na to. Krystian, bo jak będzie miał przeciwnik w ręce piłkę i będzie miał ten większe obrażenie. Ale Boże, co zrobił ten El Primo? Mogliśmy mieć bramkę strzeloną. Patrz, dobił go znowu. No Boże, ten El Primo chce, żeby jego napis był. I nie będzie przez niego. Przez niego nie będzie, Boże. On chce tylko, żeby był widziany. Boże, przez tego... Dziękuję, El Primo, że chciałeś po prostu być na ekranie widziany.
Chciałeś być popularny jak Grzybek.
<laughs> No, to jest akurat prawda. Ty chciałeś być popularny jak pan Grzybek. No.
Nie to, że obrażam pana Grzybka, ale jest nienormalny, bo mówisz, że Rafał gra i od razu wchodzi i się pytasz, czy gra.
Właśnie. Czy nagrywam?
Gra, to
Jak nie nagrywa, to wychodzisz. Kurna! Miałem już, widziałeś tego gadżeta, miałem już. Żeby obronić.
to jest nienormalne, że ludzie robią się tak popularność i grać tylko po to, żeby się
No. Dobra. Jeszcze drugie trzeba ten róg.
przyjemne. Jakby
To zabrzmiało to strasznie. No nie, nie, dobra, gdybym miał 1500 HP.
gdyby nie ten po co, to nawet nie zabił jednego.
Boże. Plus 2 pucharki do Alei Pucharów za tamtą rundę. No i liczcie wygrane, liczcie wygrane.
Siódmy level. Siódmy level.
Aha, ja mam 17, zbieram na 18.
Nie flexuj się.
Kik. Konde mama! Konde mama! Chłopcu nie zrobił jeszcze misji. <laughs> Jak ja nie mam żadnych misji do zrobienia. Jutro będę miał misję z ostatni żywy. O, każdy się flexuje tymi, jak on się nazywa? Sprayami. Tylko na Krystian to nie może tylko ma Roblox. <laughs> Te podstawowe.
Słyszałem to, tylko że nie zapomnę.
O, też ma Clash of Clans. Krystian nie ma Clash of Clans. I co jest? Jak on strzelił gola?
Ultem.
Dobra, bo ja miałem takiego gola.
Wszyscy patrzą. Ale mają.
Dobra. No i co? Kto strzelił teraz gola? Ty? Ty? No nie strzeliłeś, nie strzeliłeś. Ej, wiesz, że nigdy nie zobaczysz w pełni, prawie w pełni paska naładowanego u Stu, super ataku, bo nigdy nie będzie. Bo jednego trzeba. Kurwa, mogłem gadżeta użyć. I wtedy bym rozwalił ścianę. Ale już nie było na to czasu, widzowie. I nagle tak... Mam kliknąć ten czerwony przycisk wierzyć? Dobra. No co jest? O, nice. O!
Wystarczyło tylko mocno walnąć.
No też, normalnie też, widzowie, tak jest.
Ole, rozwalam cię, Daryl. Boże, ale rozwal... Dobra, co zrobił ten gość?
Ale to tak się
To wcale nie tak, że nie zdążył jej wypuścić.
Że nie zdążył.
Kurde. Ty bierzesz teraz najlepsze postacie na tą płonącą kulę. Bo Pam leczy, jak masz tą płonącą kulę w ręku, a Belle jeszcze daje... Ta, jak ma... No co? O kurde! Myślałem, że chcesz mnie walnąć tą piłką.
Ale tata
No! Takie... Bum! Dobra.
ona musi tylko o tym zmienić piłkę, to samo jak ten
Ta. Widzisz? Patrz. Patrz! I strzela tak, żeby jej... Dawaj! I jeszcze Daryl do mnie.
gościu, to się prawie nazwał Wiki, prawda?
A jak się nazywa?
Auci.
Dobra, trzeba zabrać
Ty jest pan, ty jest pan.
Hampage. Ham. Ham.
Szynka play.
Hampage. Ham. <laughs> Ja myślałem, że tak się mówi na hejterów.
Szynka play.
Hampage.
Hej, też, odwróć się.
Dawaj! No nie. <gasps> Dobra, Jess pierwszy raz do czegoś się przydała. Szybko raz się... To nic by nie pomogło i tak. <laughs> Uraziłem Krystiana.
Ja?
I Boże, także taka głupia jestem, że ona chce mieć piłkę. I przez nią, no, i jak był El Primo, tak samo przegraliśmy.
Poczekaj, Rafał, chwilę. Mogę mieć chwilę sam, bo ja mam bajzel do ogarnięcia.
Boże. W pokoju.
Aha.
<laughs> Ile ci się tak zejdzie? 25 tysięcy lat?
Miliard lat. Może być.
Bo Rafał czeka na Krystiana jako trup. Jako szkielet. Kurde, myślałem, że mu piłkę. No nie, no i ten Mortis myśli tylko o sobie.
No nie. Boże, ten Mortis myśli tylko o sobie. Ten widzowie. O ten człowiek. I ty tam, no, ma zabił Stu. Jezu, i znowu przegram przez takiego, który chce po prostu strzelić gola. Jako sam. W sensie no. No na pewno. I teraz przegramy. Przegramy to. Bo on chce tylko strzelić gola. A nie, nie chce pomagać teamowi. <laughs> On jest tam w teamie. Boże, i ten Mortis rozbije. I ja strzelę teraz. Nie strzeli Mortis. Kurde, zginąłem. No i strzeli ten Mortis. Boże! Nie wierzę, co ten Mortis zrobił. Mógł strzelić go. Mortis to cymbał.
Cicho.
Ten Mortis to cymbał. No. Idziemy do niego. O, dobra, ja. Myślałem, że ten Mortis strzeli. Nawet gadżet, nawet gadżet, nawet gadżet słyszałem, żeby on nie strzelił. Ale co ty grasz? A. Boże święty. No i przegraliśmy przez takiego, który chce po prostu mieć silnika. Ej, ten Stu mówi ho, he, ho, ho, he, ho, pół seta, pół set. Albo dobra, jednak dzisiaj nie wbijemy tego Big Boxa, bo za dużo gra takich, co chcą być wyświetlani. Wzajemne ho, ho.
Pytam
Boże, jaki Frank.
RBD?
Boże, i jest kolejny się znalazł. Przegramy to, bo kolejny się taki Krystian znalazł.
No.
Kolejny się taki Krystian znalazł. Boże! Jezu! Co ci ludzie mają w głowach? Hu, hu, hu. Pół set, a pół set. Ty, 100 żetonów mi jeszcze brakuje do 50 monet. W karnecie zadymiarskim. I potem myślę, że jutro uda mi się Megaboxa wbić.
Ta, uda mi się jutro Megaboxa, widzowie, wbić. Drugi Megabox w tym karnecie. W pierwszym Megaboxie było gówno. O, jest taki pro player co ja. Czyli jest Gale'em i gra i jest tylko cicho, to oczywistość. What? Ho, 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 ho. O. Ho, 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 ho. Seta. Kurde. No i czego się cieszysz? Czego się cieszysz? Porban. Porban. Dobra. Dobra, dobra. O. Dobra, lecimy. Ach, nie, łatwo. O kurde, myślałem, że mój teamer mnie zabije. Dając mi gorącą piłkę, która parzy. Znaczy nie, gorąco. Lecimy trampoliną. Gejla. Uj, Bojeta. Bojeta. Gale co wziął pewnie płonącą kulę. O, i ta Jackie. Niech cię zamrozi Piper albo urwa. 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 Dobra. Ale łatwo. Ta Jackie ma jakąś misję, żeby... Jackie ma jakąś misję, żeby mnie zaatakować i tam obrażeń albo zrobić killa. Bo poszła na mnie, a nie obroniła. Co? Czemu?
Nie chce mi się.
Ja nie mogę, ci się dzisiaj nic nie chce. Na pewno jest jakiś powód, dlaczego nie grasz. <laughs> Widzowie, na pewno jest jakiś powód, czemu nie gra.
Dobra, dzisiaj 10 minut.
No. Bo nie ma...
Przygotowuję Sobie kompa do nagrywania.
Boże, będzie OBS. Jezu. Gdybyś ty tego nie mógł nagrywać, kiedy nie możemy, kiedy nie mogli gadać, nie?
Czemu? Wiesz, że gdybyś ty tego nie nagrywał, to byśmy nie mogli nagrywać.
No, gdybym ja nie mógł gadać. Bo wtedy to ty możesz gadać sobie, nie?
Nie mogę.
No bo co? Bo nie ma, bo co, bo co?
Mój komputer jest stary. Rano poleciłem gra, żeby wydrukować plakaty. No to takie małe to coś. I to spotkałem. Potem go uśpiłem i się
No dobra, no to przecież możesz mi zawsze zagrać, no. <laughs> Jak to zabrzmiało?
Najwyżej zaraz do ciebie dołączę.
No nie. Boję to!
Ojej,
Oj, gościowy, co zostało 16 HP chyba. Bo go prawie dobiłem. Dobra. Strzeliliśmy gola, widzowie. Liczcie, ile w tym odcinku wygramy. Boże, dobra, zaraz skończymy ten odcinek, bo już 21 minut. Boże! Boże, prawie... Boże, te Colette prawie strzeliła. O, dobra. Czy co ta Colette zrobiła? Myślałem, że jest bólem albo taką postacią. Dobra. No co jest? Czemu on ma całe HP? Dobra, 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 widzowie. Pewnie ma te cheaty. Wiecie, co wam mówiłem w odcinku. <laughs> Dawaj, Otis, otyły, otyły grubasie. Nie.
Ale serio, jakie cheaty?
<laughs> Nie, tak się zaśmiałem.
Nie wierzę, dwie ostatnie sekundy i udało mi się strzelić bramkę. Dobra, to chodź, zagraj ze mną.
Linda.
A no tak, próbuję coś tam zrobić. Dobra, gramy. O kurde, jest jakaś nagroda, to chcę potrolować ludzi na nim. Dobra, to gramy 3 razy w nagrodę, czyli 6 minut. Żeby mieć te żetony darmowe z tych bitew, nie? Te 3, 30 byśmy dostali. Mogę jedną 10, a jeszcze nie grałem w nagrodę dzisiaj. Kandydaci najsłabszy. Co ja robię tym Stu? Boję się. Dobra, teraz lecimy do nich. Porobić ich. Patrzcie! Boże, patrzcie. Patrzcie. No musiałem z tą Amber polecieć. O, soczek. Dawaj. Nie wierzę. Tej Nicie zostało zaledwie 16 HP. I znowu musi wstać. Dobra, trzeba sobie to zniszczyć. I Nita zginie? Zginęła, ale nam nic to nie dało. Powiedzmy, że mamy 16 gwiazdek, bo mamy jeszcze tą niebieską. O, dobra, rozpieszył unik. Patrz, jak się chowa. O Jezus Maria! Ale dostał jednym strzałem Broka ulta. Oczywiście. O, dawaj. Dawaj, no oczywiście tutaj. Dobra, trzeba tutaj ściankę rozerwać. I tak będzie pasowało i bardzo fajnie. Dobra, będziemy mieli soczka. Nie będziemy. Are you crazy? O, mieliśmy wziąć cię. Nani. O, żeby tak trollować ludzi, na przykład jak ktoś jest tym i Dynamike'iem rzuci na mnie ulta. To tym drugim gadżetem trollujemy, że oddajemy mu damage. Że oddajemy mu Evolution damage. O, to lubię. Ja mam takie ulubione mapy, widzowie, tak w każdym trybie. W każdych trybach albo typ. Ten ma wszystkich porobił. Nie wiem, jak on to zrobił, widzowie. O, o.
Dobra, dobrze, dobry Star Power wziąłem na taką ciasną mapę. Nie? Jeszcze nie. <laughs> Ale dobrze w sumie wziąłem ten Star Power, że mam trzy okrążkę. Bo gdybym wziął ten na daleko, to że 1600 HP zadaje to. Ej, ile ty masz, Krystian, postaci tak ogólnie ze Star Powerami?
Nie.
Na pewno nie masz wyposażeń takich postaci.
No, znaczy no
Ja mam na dwóch postaciach całe wymaksowane, że mają dwa wyposażenia. To jest ten, jak ona się nazywa, Shelly i ten, i Nita. Dwie pierwsze postacie.
Mam najwyższą
To?
to
A która to jest postać?
El Primo!
Co ty gadasz? To nawet ja nie mam. Ty masz też srebrne skiny, mówiłeś. Ja nie mam ani jednego. Ty, bo widzowie, jeszcze ani jednego gadżetu nie skorzystaliśmy. To teraz. Patrzcie, jak zabiłem tego Max. Ale to nic nam nie dało, ale dobra.
No i Rafał.
Kurde! Nie, i tak byśmy nie wygrali. I widzowie, ostatni raz gramy, żeby mieć ostatnie żetony. I kończę ten odcinek. Zasubskrybujcie kanał i zostawiajcie łapeczki w górę, żeby nie przegapić innych odcinków z Brawl Stars. Brawl Stars zadymiarz. Boże, nie, no czemu ja nie wziąłem El Primo? No dobrze, że ktoś wziął Amber. Czy już nie? Kurde, ja biorę tak na takie ciasne mapy tego. Nie, dobra, przegramy to, przegraliśmy. Albo? Dobra, trzeba zrobić tą, widzowie, mapę trochę szerszą. Dawaj. Patrz, jak idzie kozacko, nie? O, Surge'a ktoś wybrał. Lecimy dalej. Temu Spike'owi co najmniej i Penny można oddawać dużo. Kurde. I Dobrze, finish. Weźmy już sobie. Nie, dobra. Robimy szerszą mapę, widzowie. Taka taktyka. Dobra, i teraz idę do tej szerszej mapy. Boże, ale... O kurde. Ach. I przecież ja mogę sobie dalej ulta tak cały czas sobie robić, żeby mieć ochronkę. Kurde, przegraliśmy, patrzcie ile. I oni chyba dobiją 100 gwiazdek. No i ostatnia runda to była w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, pa pa.